mi kurwa siekierkę, to mu na kurwie.
Ja nie mam...
Pato, pato, czekaj, nie bij mnie.
Pato.
Czekaj, nie bij mnie. Ale nic nie zadajesz, jak tak robisz, wiesz o tym.
Pato.
Dobra kurwa, tak się bawimy, idę kopać, to wpierdol dostaniesz za pięć minut. Znaczy godzin.
Dobra.
Za pięć godzin. Idę kopać.
No nie za pięć godzin.
Ja bym nie chciał wpierdolu za pięć godzin.
Zdejmuj seta, pało.
Oj, oj.
Nie mogę go trafić.
Abyś.
Czemu kurwa nie działało
I w ogóle typ nam udostępnił ekran, gdzie jakiś biskup coś gada.
to makro jebane?
I Damian. Chłop od religii tam udostępnił ekran i ogląda film, jak jakiś biskup coś gada.
<laughs> Zabił.
O nie, gravel mi spadł na łeb.